Dowódca uroczystości podkomisarz Ogrosiński melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystej zbiórki z okazji ślubowania nowo przyjętych policjantów garnizonu lubelskiego. Sztandar Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie wprowadzić.
Poszedł! Za mną! Marsz!
Sierżant Kamil Miazga.
Poszedł! W miejscu! Stój! Zwrot! Prezentuj! Broń!
Policjanci wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar. Do sztandaru marsz!
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, wykonując powierzone mi zadania
Wykonując powierzone mi zadania
i dobrego imienia służby
i dobrego imienia służby
oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
Duch Święty, Duch Męstwa i Rady niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze policyjne obowiązki. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Grzegorz Wierzłowski.
Ku chwale ojczyzny. Ku chwale ojczyzny.
Daniel Korczak.
Ku chwale ojczyzny.
Ja Jakub Frączek. Mateusz Dubaj. Damian Margiel. Janusz Kaniuka. Rafał Kramarz.
Pododdział krok na wprost. Marsz!
Przemysław Całuch. Joanna Wołosiewicz.